Halo, Karthus! Halo!
Halo, halo Karthus, witam wszystkich w drugim już odcineczku ze Stalkera. Tak, dokładnie. Już zapomniałem sobie, co mamy zrobić. Ale pójdę za, pójdę za strzałką. Czemu by nie? Strzałka pokazuje mi, gdzie mam iść, to pójdę tam. Kurde. Psy słyszę jakieś. Ała, co to jest? Ała! Dobra, nieważne. <laughs> Cały czas przed siebie. A, nieważne, że promieniowanie napieprza po dupsku. Ważne, żeby cały czas przed siebie iść. Ej, no idź, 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 halo, halo, halo. No, co jeszcze? Co jeszcze? Tak? Nie no, przydałoby się coś zjeść. Znaczy, no zjeść. Won psie. Głupi. Kundlu. A co ja mam zrobić? To z tym gościem chyba, przeszukaj ciało. O, apteczka. Hmm, znalazłeś... Mhm. Co to za burza? Halo tej. Spokojnie. Da się tam jakoś przejść? Co ja mam zrobić w ogóle? Mam wziąć to ciało? Shift F? A, dobra, Control F nacisnąłem. Shift F? Nie wiem, przesunę. No po co? Po co? Teraz jak się ten dziennik odpalało? To jest też dobre pytanie, o tak. Hmm. Idź na nasyp kolejowy? Gdzie jest nasyp kolejowy? Chwila, chwila. Hmm. Tunel? No to tu jest jakiś tunel. Dobra, no to idź tam. Wywalony w te hejty. I co? Nie wiem, czy ja dobrze idę.
Za bardzo to nie wiem, ale... Dobra, coś sobie zjeść można zawsze. Dobra, niech to zniknie. Bo już chyba wygrałem tą grę. Oła! Kurde! A! Jolo.
Naznaczony, co do Striełoka. Stalker zwany Lisem wrócił z wypadu. Chyba miał kłopoty i potrzebuje pomocy.
Aha, lisem, ja zrozumiałem disem.
Przywlókł ze sobą jakieś stworzenia. Mówi, że długo nie wytrzyma. Możliwe, że wie coś o Striełoku. Oto jego współrzędne. Musisz się z nim zobaczyć.
Się wystraszyłem, że z disem. <laughs> To było dobre. To było dobre. W ogóle nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać, pewnie znowu będzie jakiś albo dziesięciominutowy, albo czterdziestominutowy. Co się dzieje? Poskradam się trochę, nie wiem co, czy coś się...
Вот так и загнешься. Не за хвост собачий. Эй, кто-нибудь!
Kto-niebudź. Masz. I co? Dzięki, w porządku, słucham cię uważnie. Handlarz powiedział mi, że możesz yy, coś wiedzieć o Strieloku. I co? Powiedz lisem o Strieloku. Zadanie wykonane. Gdzieś muszę iść teraz. U, pies. Nic nie ma. Skubany. A tu warto by się nawet rozejrzeć, bo czemu by nie? Coś tu może być nawet. O, psy. Poszli! Poszły psy. Pomogę ci, przyjacielu. Aaaa! Poszli! Poszli. Dziękuję.
На, получай!
Co to? Czemu?
Все.
No to mutantów mamy z głowy.
Co? Co? Eee... Dlaczego on do mnie zaczął strzelać? <laughs> Że co? No to zrobię cięcie, no i widzimy się, jak dojdę do tego momentu. Halo, halo, wracamy po tym cięciu. Yy, mam nadzieję, że ten frajer teraz mnie nie zabije. Nic co w ogóle było. Uciekam stąd jak najszybciej. Nie pomagam mu. Wtedy pomogłem i się to tak skończyło. W ogóle się po drodze dowiedziałem fajnej, ciekawej opcji, że można wyciągnąć te śrubki i jak tutaj nam zacznie pykać coś. O, tu, można rzucić. I patrzcie. <laughs> Nice.
Może sobie ten, patrzeć, jaki to ma dokładnie zasięg to wszystko. O, a wy kim jesteście? Sojusznicy to są?
Оружие убрал?
Dobra, dobra. Ej, co, co wy tu pokazujecie za...
Так, убери оружие.
Ствол на плечо, мужик.
Jak ja mam to? O, tak. Pogadam z wami. Hmm. Co wy robicie?
Не о чем мне сейчас трепаться.
O nie, nie? Czemu nie? Hej. Masz może jakieś ciekawe informacje? Nic. To nara. A ty? Jak zobaczysz tunel? Hmm. Już byłem w tym tunelu, no to szanujmy się. Utknął tutaj. Dobra, jakieś bzdury. Biegniemy dalej. U, jakiś lak nieprzyjemny. Śrubkę sobie w, w ten wezmę. Ha. Ha, to jest dobre. Fajna opcja. A to jest przeciwnik? Co, co ty tu robisz, gościu? Halo. Szanujmy się. Nie, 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 nie będziecie do mnie strzelać. Szanujmy się trochę. Jojo. Szybko. O, on ma naboje jakieś coś? Nice. Dobra, obczajmy ekwipunek. Hmm. A chlebek sobie zjem. Dlaczego by nie? No też jakiś kamień, kolejny taki. Hehe. Ale miał życia. O Jezu. Nieśmiertelny.
Не уйдешь от меня, понял?
Ale.
Заходи, сбоку заходи.
Jo, schodzi. Kurde, myli mi się wszystko. Tylko czego? Gdzie on jest? Okej. No ale gdzie są przeciwnicy? Dobra, wiem gdzie są przeciwnicy chyba? Czy nie jestem pewien? A!
Apteczka. Dobra, szybkie przeładowanie. A czy mi tu ktoś pomaga? Chyba nie. Chyba nie. No chyba zaraz padnę. Ale spokojnie, od czego jest zapis gry? Zrobię jakiś nowy. Żeby się nic nie zapisał gry w jakimś kurde momencie, gdzie nie mam szans na przeżycie. Chwilę, muszę się inaczej ustawić, bo to wszystko przez to. Dobra, jednego mniej. Ciekawe ilu jeszcze. Dobra, tu, tu widzę, że czysto chyba. Dobra, naboje, naboje, zawsze spoko. Apteczka szybka. Przeszukanie ciała. Ty, ten miał, ten ma jakąś broń. Jak to podnieść? F, dobra, mam. Chwila, inventory. Ja chcę to. Haha. No to mi się podoba. Co? To ja mu tak zrobiłem, czy to ktoś inny mu tak zrobił? Dobra, ale wszyscy. Te ciała by wypadało <laughs> przeszukać. Tego nie chcę. U, tu jakiś inny jest. Wezmę. Wezmę, wezmę. Ile itemów. O kurde. Haha. Co to to? Poszedł! Poszedł! Ruskie. Co jest, się dzieje? No wszyscy. No, chyba nie. Czemu ty do mnie, gościu, strzelałeś? Te? Te prank? No co ty, gościu, robisz? Jesteś ze mną przecież. Przecież następny poziom. Nie. Jeszcze nie. Nie. A co? Co gościu zrobił? Dlaczego moi do mnie strzelają? Nie są upośledzeni jacyś. A, zły save jeszcze wczytałem. Nieważne. A dlaczego oni do mnie strzelają? <laughs> To jest najdziwniejsze. Moi, moi ludzie. Dobra, tego raszuję. Najłatwiej.
A, w głowę. Dobra, poszło.
Вперед попали, попали, кондёхаем веселей!
Aha. Ty, oni mnie nie widzą. Mają downa. Mają downa. No to wbiję i oni się nie kapną. Aha. Poszedł ruskie. Dobra, dobra, dawaj naboje, dawaj naboje. O, broń. Pojawi ci się naboje? Nie, dobra. No kurde, podmyli mi się cały czas. Trzymam. A. Tam był ruskie? Był, ale już nie ma. No kto do mnie znowu? No pewnie, że ruski. Czy ja też chyba jestem ruski, ale to nie wiem, nie jestem pewien. Wszystko jest możliwe. Jak to mówią, wszystko się może zdarzyć. No trochę dno, no nie powiem, że nie, ale... Tragedii chyba nie ma. Jeszcze nigdy w tej grze tak daleko nie byłem w sumie. <laughs> Czy, czy to jest daleko? Poszedł. Rusek. Hmm. Chyba ten mnie wtedy zabił. Tu na następny poziom przechodzę. Czy ja chcę? Tak, chyba tak. Tak, czemu nie? Jak znowu jakiś przyjdzie debil z kurde zaszczeli. Bez powodu. Zabij przywódcę bandytów. Już? Tak grubo? Zabij stalkera.
Nie mam kasy. Artefaktów też nie. Dawaj, albo ci łeb rozwalimy. Nic nie mam, nie strzelać.
Dzień dobry.
Bandyci, na pomoc!
O fuck! No to nieźle! Poszli! Banditos. A nie mam naboi!
Tu dowódca oddziału neutralnego. Wywaliliśmy bandytów ze złomowiska pojazdów. Spodziewamy się odwetu.
Matko boska.
Brakuje nam ludzi, więc każda pomoc mile widziana.
Myślałem, że sojusz, a to nie, nic. Kompletnie.
O, broń jakaś fajna z tłumikiem. Hmm. Co jest lepsze? To ma lepszą celność, a to ma... Okej, aha, aha. Nie wiem, wezmę to z tłumikiem spróbuję. Warto zawsze przetestować coś nowego. A chwilę, bo ja dostałem jeszcze jakiś kamień. Takie coś dostałem. Kolejne to. <laughs> Jeszcze nie wiem, czy coś daje, jedno będę miał założone, bo jakoś nie odczuwam różnicy. Dobra, naboje zawsze warto pozbierać. Ej, no ty gość, gość nic nie miałeś, ty biedaku. Halo. Chwila. Hmm. To może będzie lepsze. Tylko mało naboi, jak zawsze. To już taki standard. Teraz kończyć ten odcinek, czy nie kończyć? To jest też dobre pytanie. Mam nadzieję, że wy sojusz, tak? Sojusz? Na pewno? Hej, stalkerze, w samą porę, przydałaby się nam twoja pomoc. Pieprzeni bandyci chcą opanować wysypisko. Mieliśmy tu strzelaninę pół godziny temu i trzech kundli udało nam się załatwić. Reszta się wycofała, ale na pewno lada moment wrócą z posiłkami. Nas, nas już niewielu zostało, więc będziemy wdzięczni za każdą pomoc. Mów dalej. Urządziliśmy tu dla ni- na nich zasadzkę. Nadejdą z zachodu od Instytutu Agroprom. Pomóż nam ich zlikwidować, a nie pożałujesz. Dobra, pomogę wam. Dobrze, atak bandytów, zareaguj. Na razie. Dobra, to będzie idealny moment na skończenie odcinka, tylko jeszcze przeszukamy sobie ciało. Tak, to lubię. Granat. Kurde. Aha.
Nadchodzą, nadchodzą!
No nie, nie nadchodzą. Nie nadchodzą. W następnym odcinku nadejdą. Więc no nara no.